Czy pamiętacie swoją ostatnią rejestrację do lekarza? Czekanie, pilnowanie czasu rejestracji. A może po prostu któryś z Was nie lubi rozmów telefonicznych? ETER-MED ma na to radę. Uruchomiliśmy nowy portal pacjenta ETER-MED. Portal umożliwia umawianie się do internistów, pediatrów dla dzieci zdrowych i dla dzieci chorych oraz zamawianie recept na stale przyjmowane leki. Będą Państwo mieli również możliwość umówienia się do specjalisty na wybrane badania diagnostyczne oraz badania sportowe. A teraz pokażemy Wam, jak to działa. Stworzenie konta na portalu pacjenta jest bardzo proste. Nam zajęło około trzech minut. Jestem teraz na stronie głównej. W portalu możemy się umówić na wizytę, na przykład do internisty. W portalu pokazują nam się wszystkie terminy. Możemy samodzielnie wybrać lokalizację, jak i specjalistę. Obecnie mam umówioną jedną wizytę i w kilka sekund mogę ją odwołać bez czekania na infolinii. Aby skorzystać z wizyty w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia, należy jednorazowo zgłosić się do dowolnej z naszych placówek z dowodem osobistym w celu weryfikacji danych. Zachęcamy Państwa do skorzystania z naszego portalu.